Bądź mi litościw, Boże nieskończony, według wielkiego miłosierdzia Twego, według litości Twej niepoliczonej, chciej zmazać mnóstwo przewinienia mego, według litości Twej niepoliczonej, chciej zmazać mnóstwo przewinienia mego.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. W kolejny listopadowy wieczór chcemy polecać Bożemu Miłosierdziu w modlitwach wypominkowych naszych zmarłych, którzy nas poprzedzili w drodze do Ojczyzny Niebieskiej. Dzisiaj chcemy modlić się za zmarłych zgłoszonych z ulicy Starogórskiej. Naszym zmarłych polecamy Bożemu Miłosierdziu modlitwą koronki do Bożego Miłosierdzia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Marii Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, Świętą i zbawienną jest rzeczą modlić się za zmarłych, wypowiedziała mądrość Boża w drugiej księdze Machabejskiej. Ludzie Starego Testamentu, jeszcze nie znając Chrystusowego zmartwychwstania, wierzyli w życie wieczne, stąd za zmarłych się modlili. My, mając pewność od Chrystusa, który wstąpił do piekieł i trzeciego dnia zmartwychwstał, mamy pewność, że nasi zmarli oczekują na kwaterę niebiańską. Jeżeli jeszcze nasza modlitwa im potrzebna, prosimy z ufnością za świętej pamięci Stanisława Świder, Michała Nagły, Kazimierza Franciszka Michalskich, Jana Jana Janusza, Stanisława Bujek, Wiktora Józefa Raczkowskiego, Piotra Adama Marczyńskiego, Stefana Danutę Czpil, Ludwika i Halinę Czapulga, Franciszkę Nagłą, Mariannę Marię, Bożenę Michalską, Irenę Bujek, Jadwiga Agnieszkę Raczkowską, Władysławę Marczyńską, Leokadię Grabowską. Bożemu Miłosierdziu polecamy zmarłych z rodziny Niekraszów, Jerzego Franciszka Rozalię, z rodziny Roż, Mariana Bronisława Leokadię, Jerzego Niekrasz. Modlimy się o niebo dla zmarłych z rodziny Janis, Ludwika Apolonii, z rodziny Wozińskich, Franciszka Sabiny, z rodziny, z rodziny Janis, Adama, Haliny Aliny, z rodziny Gwiazdzińskich, Tadeusza Józefa Helenę, z rodziny Wołowicz Agnieszkę Cieliczką. Prosimy o Boże zmiłowanie dla świętej pamięci Aleksandra i Weroniki Kuczyńskich, Gracjana Henryka, Antoniego, Julianny Janiny z rodziny Szachniewicz, Tadeusza i Heleny z rodziny Kowalskich, Adeli Wiśniewskiej. Wypraszamy niebo dla zmarłych z rodziny Maruniak, Czesława Wojciecha, Franciszka Stanisława, Stanisławy Katarzyny Kazimiery, z rodziny Nowak Jana Antoniego Stanisława, Katarzyny Marii, Henryka i Genowefy, a także Władysława z rodziny Jackowskich. Modlitwą Kościoła powierzamy Eugeniusza Janczyn, Kamila Stanieckiego, Wojciecha Szymańskiego, księdza Jana Kaczkowskiego, Kazimierza Kopko, Stanisławę Wojciechowską, Marię Grzybowską, Mariannę Sadowską, Alicję Mantkowską.
Modlimy się o niebo dla zmarłych z rodziny Szpakowskich, Aleksandra Konstantego, Władysława Antoniego, Stanisławy, Janiny, Anny, z rodziny Wrotniak, Mariana, Ryszarda, Józefa, Zofii, Amelii, Czesława Ćwirko, z rodziny Perlikowskich, Władysława, Natalii, z rodziny Zając, Edwarda, Józefa, Antoniego, Zofię, Wiesławę Bączek, Krystynę Mochol i Zbigniewa Mochol. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Polecamy Bożemu Miłosierdziu zmarłych z rodziny Palczyńskich, Antoniego, Kazimierza, Władysława, Leona, Marię, Bronisławę, Józefę, Celinę, Janinę, z rodziny Szlemp, Michała, Franciszka, Katarzynę, z rodziny Kwas, Józefa, Antoniego, Marię, Zofię, Klaudię, z rodziny Jaźwińskich, Antoniego, Irenę, z rodziny Nowak, Kazimierza, Czesława, Ludwikę, Stanisławę. Modlimy się o niebo dla świętej pamięci Michała, Józefa, Jana, Adola, Stefana, Wincentego, Wacława, Jana, Jerzego, Stanisława, Józefa, Aleksandry, Anny, Janiny, Haliny, Wiktorii, Heleny. Polecamy Bożemu Miłosierdziu Ryszarda Szlawka, Grzegorza Szeszko, Stanisława Ludwiczak, Józefa Ładowskiego, Wiesława Aleks, Zdzisława Koreckiego, Karola Grzelczak, Mariusza Zembroń, Krzysztofa Góreckiego, Teresę Downar, Barbarę Niewrzał, Barbarę Wasilewską, Anetę Płuchowską, Krystynę Płuchowską, Urszulę Kalinowską, Zofię Florko.
Prosimy o niebo dla zmarłych z rodziny Machowiak, Tadeusza, Janusza, Anny, z rodziny Kędzierskich, Józefa, Zdzisława, Marii, z rodziny Magierskich, Józefa, Marii. Prosimy o Boże zmiłowanie dla zmarłych z rodziny Budnik, Piotra, Antoniego, Stanisława, Konstantego, Władysława, Czesława, Sławomira, Bogdana, Józefy, Róży, Weroniki, Haliny, z rodziny Górczak, Zenona, Haliny, Jana, Jadwigi. Prosimy o niebo dla zmarłych z rodziny Bułyszko, Wiktora, Czesława, Stanisława, Wiktora, Anieli, Reginy, Jadwigi, Janiny, Zofii, Teresy, z rodziny Kajzer, Jana, Kazimierza, Barbary. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Tak prosimy w modlitwie Kościoła. Dlatego z ufnością, wiarą polecamy drogich naszych zmarłych pamięci modlitwą Kościoła z rodziny Góralczyk i Gajda, Lidię, Katarzynę, z rodziny Us i Niechwiadowicz, Józefa, Józefa, Aleksandra, Franciszka, Wiktorię, Stanisławę, Michalinę, Adolfinę, z rodziny Silko i Bartoszewskich, Czesława, Alfonsa, Jasia, Ludwika, Pawła, Józefa, Zofię, Katarzynę. Prosimy o niebo dla zmarłych z rodziny Borysewicz, Alberta, Jana, Mariana, Ewy, Malwiny, z rodziny Olesz i Skrzyniarz, Stanisława, Stefana, Piotra, Józefy, Sabiny.
Polecamy Bożemu Miłosierdziu zmarłych z rodziny Osiadacz i Antolak, Bazylego, Franciszka, Antoninę, Stefanię. Modlitwą Kościoła polecamy zmarłych z rodziny Szlawka, Ryszarda, Edmunda, Wawrzyńca, Kazimierę, Zofię, z rodziny Szczepaniak, Józefa, Jadwigę, z rodziny Machowiak, Piotra, Tadeusza, Janusza, Michała, Annę, Władysławę, Annę, z rodziny Małeckich, Jana, Edmunda, Michała, Franciszkę, Helenę, Mariannę, z rodziny Jankowe, Jankowiak, Piotra, Antoninę, z rodziny Krawiec, Stanisława, Henryka, Stanisława, Genowefę, Zbigniewa, Antoniego, Józefa, Anielę, Rozalię, Stefanię z rodziny Ilczyszyn. Modlimy się za zmarłych z rodziny Symonowicz, Aleksandra, Henryka, Aleksandra, Wiktora, Helenę, Eleonorę, z rodziny Berusów, Leona, Stanisławę, Łukasza, Teresę, Antoniego, Agnieszkę, Teklę, Jana. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Z wiarą i ufnością polecamy Bożemu Miłosierdziu zmarłych z rodziny Kirsza, Waldemara, Jana, Henryka, Annę, Reginę, Wandę, z rodziny Figiel, Bronisława, Józefa, Julię, Barbarę, z rodziny Mularczyk, Eugeniusza, Danutę, z rodziny Pluta, Edwarda, Elżbietę, z rodziny Mielnik, Stanisława, Stanisławę, z rodziny Wołoszyn, Józefa, Antoniego, Jana, Katarzynę. Modlimy się o niebo dla świętej pamięci Antoniego, Karola, Michała Misiewicz, Stanisława, Piotra, Stefana, Władysława, Bronisława Rybczyńskiego, Stefana Mariusza Tudik, Jana i Mariana z rodziny Szwechłowicz, Antoniego Józefa Srebrniak, Józefę Grażynę Bronisławę Misiewicz, Pelagię Rybczyńską, Stefanię Stuglik, Irenę Bałtarowicz, Józefę Rybczyńską, Katarzynę Stefanię Wandę Szwechłowicz, Annę Srebrniak. Wypraszamy Boże miłosierdzie dla zmarłych z rodziny Wiśniowieckich, Golba, Lipiec, Kęsa, Borek, Leona, Mikołaja, Edwarda, Jacka, Franciszka, Jana, Edwarda, Tadeusza, Czesława, Kazimierza, Waldemara, Jakuba, Stefana, Wojciecha, Jana, Edwarda, Józefa, Jana, Stanisława, Jakuba, Antoniego, Hieronima, Pawła, Edwarda, Franciszka, kapłanów, księdza Roje, księdza Gruszeckiego, księdza Marka, Marię, Katarzynę, Anastazję, Mariannę, Władysławę, Józefę, Józefę, Rozalię, Stefanię, Reginę, Stefan, Stanisławę, Elżbietę, Mariannę, Katarzynę, Annę, Antoninę, Mariannę, Helenę, Zofię, Janinę, Franciszkę, Stefanię, Stanisławę, Helenę, siostrę Józefinę. Prosimy o niebo dla świętej pamięci zmarłych z rodziny Gustaw, Jana, Jerzego, Ireny, z rodziny Tulikowskich, Zygmunta, Józefa, Grzegorza, Zenobii, Krystyny. Prosimy o Boże zmiłowanie dla Urszuli Makoć, Bolesława i Bronisławy Wilkosz, Bożeny Wilk, Genowefy Hołtra, Elżbiety Brylak, Franciszka Julianny Berus, Marii Mariana Berus, Weroniki Józefa Rychlik. Polecamy Bożemu Miłosierdziu zmarłych z rodziny Batogów, Mieczysława, Juliana, Józefa, Stanisława, Felicję, Honoratę, Władysławę, z rodziny Żywickich, Zenona, Antoniego, Jadwigę, Kamilę, Teresę, Czesławę, z rodziny Szpunarów, Stanisława, Emila, Władysława, Helenę, Czesławę, Janinę, z rodziny Wałków, Władysława, Henrykę. Prosimy o niebo dla zmarłych z rodziny Zdanowiczów, Aleksandra, Aleksandry, dla Jolanty Skibińskiej, Barbary Wasilewskiej, Danuty Ryba Makowskiej, Genowefy Kielar, Euzebiusza Krzyżyńskiego, Marii Kuczkowskiej, Józefy Misiewicz, zmarłych przyjaciół, znajomych, sąsiadów. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, Dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Modlitwą Kościoła polecamy zmarłych z rodziny Kędzierskich Tadeusza, z rodziny Tarkowskich Jerzego, Helenę, z rodziny Morgowskich Edwarda, Władysławę. Modlimy się o Boże zmiłowanie dla zmarłych z rodziny Krydel, Wiktora, Mariana, Andrzeja, Wandy, Teofilii Wolskiej, z rodziny Pełka, Adama, Cecylii, Margarety, Glanzner. Prosimy o Boże zmiłowanie dla zmarłych z rodziny Wiśniewskich, Michała, Konstantego, Adeli, Anny, z rodziny Kowalskich, Franciszka, Tadeusza, Heleny, Kazimiery, z rodziny Kuczyńskich, Adolfa, Aleksandra, Stanisława, Antoniego, Aleksandra, Józefa, Edwarda, Kamili, Marii. Polecamy modlitwą Kościoła zmarłych z rodziny Prosianowskich, Piotra i Emilię, Jana i Bronisławę Iwanickich, Franciszka i Mariannę Lorek. Prosimy o niebo dla zmarłych z rodziny Adutis, Mariana, Eugenii Ocimek, Zdzisława Adutis, Zofii Stanisławy, Władysławy, Stanisława Hajłasz, Adolfa Stefanii Kolman, Edwarda Bartuś, Andrzeja Krzysztofa Tomaszewicz, Zdzisława Kamińskiego, Anny i Rejmunda Jana Napierałów, Jerzego Karasia, Anny Józefa Brońskich, Waldemara Kirsza, zmarłych z rodziny Byczków, Rosików, Piwońskich, Sauć, Bielanów, Koziarów, Ocimków, Dylewskich, Kamińskich, zmarłych znajomych. Wypraszamy niebo dla Aleksandra, Mirosława, Ryszarda, Marcelego, Eugeniusza, Sławomira, Włodzimierza, Czesława, Ferdynanda, Władysława, Jadwigi, Haliny, Elżbiety, Jadwigi, Marii, Stanisławy, Weroniki, Marii.
Modlitwą Kościoła polecamy świętej pamięci Jadwigę, Stanisława, Tadeusza, Krystynę, Wacława, Marię, Jana, Barbarę, Leona, Bronisławę, Józefa, Florentynę, Michała, Jadwigę, Franciszka, Jana, Zofię. Modlimy się za świętej pamięci Barbarę, Zdzisława. Polecamy modlitwą Kościoła zmarłych z rodziny Berus, Mrozińskich, Leona, Łukasza, Franciszka, Mariana, Józefa, Antoniego, Jana, Antoniego, Władysława, Antoniego, Stanisławę, Julię, Marię, Weronikę, Agnieszkę, Teklę, Pelagię, Katarzynę, Helenę, Teresę, Hannę, Władysławę, z rodziny Kukojć, Józefa, Stanisława, Jarka, Wojtka, Adama, Bogdana, z rodziny Stańczyk, Marię, Joannę, Janinę, Jadwigę, Halinę, Jadwigę, Józefę, Stefanię, Teresę. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Dobry Jezu, a nasz Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Serdeczna Matko, opiekunko ludzi, niech Cię płacz sierot do litości wzbudzi. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Wygnańcy Ewy, do Ciebie wołamy, zlituj się, zlituj, niech się nie tułamy. Do kogóż mamy wzdychać nędzne dziadki, tylko do Ciebie, ukochanej Matki, u której serce otwarte każdemu, a osobliwie nędzą strapionemu, u której serce otwarte każdemu, a osobliwie nędzą strapionemu.